Przy Starym Ratuszu w Gnieźnie wystawiano w weekend rękoczyny, czyli kolejne spotkanie z wytworami rąk ludzkich we wszelkich postaciach. Z jednej strony mogliśmy je obejrzeć oraz zakupić na stoiskach wystawienniczych, a z drugiej nauczyć się technik ich powstawania na warsztatach.
Dzisiaj odbyło się jedenaście warsztatów. Można się było nauczyć między innymi jak wykonać różę techniką makramy. Aktualnie za moimi plecami dzieci uczą się haftu płaskiego. Można zrobić osłonkę w duchu zero waste, czyli z banerów, które gdzieś tam już są dawno po swoim terminie. Można dzisiaj było nauczyć się prząść za pomocą wrzeciona, czyli stworzyć sobie własną włóczkę. Dziewczyny wyplatały makramowe bransoletki. Była, był patchwork wykonywany techniką konfetti, czyli same takie dosyć rzadkie w większości techniki, które staramy się tutaj właśnie wprowadzić, żeby mieszkańcy mieli z nimi taką bezpośrednią możliwość zapoznania się, bo nie jest to coś, co my mamy na przykład na, trwało, na trwale w ofercie swoich zajęć czy warsztatów. W związku z tym te warsztaty rękodzielnicze pozwalają nam na takie zapoznanie się z technikami rzadko spotykanymi.
Rękodziełem od piętnastu lat zajmują się państwo Kulikowie, którzy przyjechali do Gniezna z Kielc, rzecz jasna ze swoją biżuterią.
To jest moja pasja, a pasja właściwie nie wymaga cudów, po prostu się bierze dwie rzeczy typu metal, typu kamień i się coś robi. Ja, ponieważ robię to z pasją, to, to robię to dokładnie z przyjemnością i, i właśnie takie rzeczy powstają ładne.
Jakie rodzaje biżuterii, na jakie rodzaje biżuterii można podzielić to, co Państwo macie na swoim stoisku?
Znaczy, to jest właściwie jeden rodzaj biżuterii, to jest metaloplastyka, kamienie plus miedź. Miedź, która jest zdrowym metalem i, no i takim um, łatwym w obrabianiu przynajmniej.
Jakie kamienie można do tych ramek włożyć i skąd, skąd Państwo bierzecie te kamienie?
Kamienie są z, kupowane podczas giełd biżuterii, gdzie też się wystawiam. A kamienie są różne, od kwarcy, kryształów, ametystów, po awenturyny. Generalnie to takie półszlachetne kamienie.
I taka biżuteria ma znaczenie?
Biżuteria na pewno ma znaczenie dla nas kobiet estetyczne, ale na kamienie też mają swoją moc. Są ludzie, którzy wierzą w takie różne rzeczy. Ja również zaczynam <laughs> wierzyć, a na pewno wszystko razem tworzy niezapomniane wrażenie.
Rękoczyny, które organizuje Miejski Ośrodek Kultury, mają ubogacić naszą codzienność.
Rękoczyny mają kilka jak gdyby założeń. Pierwsze to jest wyjście z rękodziełem na ulicę, które jest wartościowym towarem. To są unikatowe przedmioty tworzone Z, z, tak z duszą, z sercem, czy jak mówi jedna z rękodzielniczek, z intencją, bo też tak jest to określane. Są unikatowe dlatego, że to są pojedyncze sztuki. Nigdy się nie zdarza dwa razy identyczny przedmiot. Mają wartość, ponieważ nie pochodzą z produkcji masowej. Ich wartość polega też na materiałach. Są to materiały naturalne, jak drewno, bawełna, metale prawdziwe, sznurki, włóczki. No, bardzo dużo jest tych materiałów, trudno mi wymienić wszystkie. Kolejnym założeniem rękoczynów było jak gdyby pokazanie gnieźnianom, że mamy tutaj we własnym, we własnym ogródku mnóstwo rękodzielników. Ludzi zdolnych, mieszkających wśród nas, którzy tworzą niesamowite rzeczy i nawet jeśli w danej chwili tutaj nikt nic nie kupi, to ma możliwość nawiązania kontaktu i po jakimś czasie odezwania się do tego rękodzielnika. I promocja rękodzieła jako sposobu na życie. Dla niektórych jest to tylko i wyłącznie hobby, a dla niektórych stało się sposobem na pracę zarobkową. Uczynili z tego swój zawód, więc to też chciałam pokazać, że są osoby, które z tego żyją.
Wydarzenie było drugą odsłoną Królewskiego Festiwalu Artystycznego. W kolejny weekend na K F A będzie wystawiany teatr uliczny.